X i y są liczbami różnymi od zera. Wiemy także, że x do dziesiątej równa się 5 oraz x do dziewiątej nad y równa się 5555. I pytamy się, jaka jest wartość wyrażenia 1 nad x razy y. Ponieważ mamy dwa równania, to możemy jedno z nich przekształcić tak, aby można było je podstawić do drugiego. Ponieważ x jest liczbą różną od zera, to pierwsze równanie możemy podzielić obustronnie przez x. Otrzymujemy więc x do dziesiątej nad x równa się 5 na x. X do dziesiątej to po prostu x razy x razy x i tak aż 10 razy. Widzimy zatem, że x się skróci i pozostanie nam x pomnożony 9 razy przez siebie, czyli x do dziewiątej. Dzięki temu wiemy, czemu jest równe x do dziewiątej. I podstawiając to w miejsce x do dziewiątej do drugiego równania, otrzymujemy, że 5 nad x i jeszcze nad y równa się 5555. Dla ułatwienia możemy to zapisać w następujący sposób. Teraz jak podzielić ułamek przez jakąś liczbę, która niekoniecznie musi być ułamkiem? To proste. Wystarczy pomnożyć ułamek przez odwrotność tej liczby. Czyli w naszym przypadku będziemy mieli 5 na x razy 1 na y równa się 5555. Następnie musimy wymnożyć te dwa ułamki, czyli po prostu licznik pomnożyć razy licznik, a mianownik razy mianownik. Zatem otrzymujemy, że 5 na xy równa się 5555. Podzielmy jeszcze obustronnie przez 5 i widzimy, że 1 na xy jest równe 1111.